Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale W stronę światła. Czy ktoś umieścił nas w holograficznym wszechświecie i dał nam symulowane życie, które uważamy za rzeczywistość? Przez Cynthia M C Kanzie. Czy żyjemy w symulacji komputerowej? Czy cały nasz prywatny świat jest wokół nas, czy tylko część na skalę kosmiczną? Czy nasza rzeczywistość to wynik zaawansowanego programowania, których autorzy reprezentują wyższe istoty obce, którzy mieszkają gdzieś w głębokiej przestrzeni kosmicznej? Koncepcja, że wszystko, co widzimy wokół nas, jest jedynie wynikiem iluzji lub doskonałej symulacji komputerowej, nie jest nowa. Różne aspekty naszego wszechświata jako symulacji są omawiane w obszernej literaturze, a kilku wybitnych naukowców badało ten fascynujący temat jako prawdziwą możliwość. Wszyscy pamiętamy film Matrix i główną postać filmu Neo, żyjącego bardzo spokojnym życiem, dopóki w jego życiu nie dzieje się coś niezwykłego. Po zażyciu pigułki nagle zdaje sobie sprawę, że cały świat, w którym żył, był tylko fikcją i symulacją. Naukowcy chcieliby wiedzieć, czy naprawdę żyjemy w Matrixie, więc próbują przetestować tę dość dziwaczną koncepcję w praktyce. Można powiedzieć, że teoretycznie ten dziwaczny scenariusz jest możliwy. Nieznana, ale wysoce zaawansowana cywilizacja żyjąca gdzieś pośród gwiazd uznaje nasze technologicznie zaawansowane systemy komputerowe za bardzo prymitywne osiągnięcie. Te istoty posiadające wszystkie możliwe osiągnięcia technologiczne, jakie możemy sobie tylko wyobrazić, chcą się trochę zabawić i decydują się bawić w Boga. Na przykład Rich Terrell z Laboratorium Napędu Odrzutowego NASA w Kalifornijskim Instytucie Technologicznym zasugerował, że Bóg jest w rzeczywistości kosmicznym programistą komputerowym. Tak zaawansowani kosmici potrafią ożywić wszechświat jako symulację na skalę kosmiczną, z galaktykami, planetami i miliardami gwiazd. Wewnątrz tego tak zwanego wszechświata umieszczają nas, ludzi, i dają nam symulowane życie, które uważamy za rzeczywistość. Jak możemy wiedzieć, czy naprawdę istniejemy? David Deutsch, brytyjski fizyk z Uniwersytetu Oksfordzkiego i wielki autorytet w dziedzinie teorii wszechświatów równoległych, jest również jednym z najoryginalniejszych brytyjskich myślicieli.
Mówi, że nie ma sposobu, aby udowodnić, że wszechświat zewnętrzny czy multiwersum w ogóle istnieje. Wszystko, co postrzegamy, może być iluzją lub snem. Czym jest solipsyzm? Solipsyzmu, czyli teorii głoszącej, że istnieje tylko jeden umysł, a to, co wydaje się zewnętrzną rzeczywistością, jest jedynie snem rozgrywającym się w tym umyśle, nie da się logicznie obalić. Rzeczywistość może polegać na tym, że jedna osoba, prawdopodobnie ty, śnisz o doświadczeniach całego życia. Solipsyzm wspiera problem naszego istnienia. To filozoficzny pogląd, że nie ma niczego i nawet jeśli coś jest, nigdy nie możemy się o tym dowiedzieć. Dlaczego? Ponieważ wszystko, co postrzegamy wokół siebie, jest iluzją, ujawniającą się jedynie w naszym umyśle. Jednym z naukowców, który postanowił sprawdzić, czy żyjemy w symulacji komputerowej, jest Martin Savage z University of New Hampshire. Savage odtworzył mikroskalowy model naszego świata. Założył, że klasyczny komputer, to jest klasyczna granica komputera kwantowego, jest używany do symulacji wszechświata kwantowego i jego klasycznej granicy, tak jak robi się to dzisiaj na bardzo małą skalę. Savage zapytał, czy istnieją jakieś oznaki tego scenariusza, które dałoby się wykryć eksperymentalnie. Założenie naukowca było następujące. Jeśli nasz wszechświat jest jedynie symulacją komputerową, to ten wybitny programista pozostawił pewne ślady. Kim to może być? A może w naszej symulowanej rzeczywistości zdarzają się również nieoczekiwane, tajemnicze błędy? Według mechaniki kwantowej, jak twierdzi Martin Savage, istnieją skończone długości materii, zwane długościami Plancka, poniżej których nic nie może istnieć. Podobnie jak pisząc kod komputerowy, nie da się zaprogramować niczego mniejszego niż jeden bit. W fazie początkowej wszechświat powinien być zaprojektowany w taki sposób, aby dało się dostrzec pewnego rodzaju siatkę lub wzór, na przykład siatkę dzielącą przestrzeń gry w szachy lub jakikolwiek podpis. Jeśli naukowcom w końcu uda się zidentyfikować taki wzór, będzie to oznaczać, że wszechświat powstał na bazie struktury siatki, a tego podpisu szukają w promieniowaniu kosmicznym. Teoretycy twierdzą, że w widmie wysokoenergetycznego promieniowania kosmicznego powinny znajdować się wskazówki, które mogą w rzeczywistości wskazywać na to, że nasz wszechświat jest symulacją komputerową.
Brian Whitworth pisze w swojej pracy Świat fizyczny jako rzeczywistość wirtualna, że obowiązujący, ortodoksyjny pogląd świata fizyki jest równie niefalsyfikowalny. Mówi, że teoria, że świat jest obiektywną rzeczywistością jest tak samo nieudowodniona jak teoria, że jest wirtualną rzeczywistością. Niespójne jest odrzucanie nowej teorii, ponieważ jest nieudowodniona, gdy akceptowana teoria jest dokładnie w tej samej sytuacji. Tak więc innymi słowy, gdyby nasz wszechświat był symulacją komputerową w jakimś dziwnym, obcym komputerze, nigdy nie bylibyśmy w stanie tego wykryć ani udowodnić, że tak było. Nigdy nie bylibyśmy w stanie o tym nawet pomyśleć. Oczywiście są naukowcy, którzy nie zgadzają się z Brianem Whitworthem. Są przekonani, że pewnego dnia dowiemy się, czy żyjemy w Matrixie, czy nie. Pytanie pozostaje. Czy jesteśmy symulacją komputerową? Wygląda na to, że będziemy musieli poczekać, zanim ktoś będzie w stanie odpowiedzieć na to intrygujące pytanie. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału. Z miłością i światłem.